Słuchajcie, dziewczyny, dowiedziałam się, że nie znamy języków obcych i nie umiemy czytać instrukcji obsługi. No to popatrzmy, popatrzmy, jak to wygląda. Kapuce to ne pochody. Sturmhaube. Kapuce to ne pochody. Sturmhaube. Kapuce do ne pochody. Sturmhaube. Golf. No i jak? Umiemy czy nie umiemy? No. A teraz zupełnie nie w związku z kapuce i Sturmhaube mam pozdrowienia dla Kuby Września i Igi M. Hej! Jaskółeczki.